Siemaneczko na kanale. No i co, mamy nowości, dopiero dotarły, a co to takiego, to już otwieramy. Także co, ramiona dotarły, uchwyty dotarły, a gdzie reszta? Tego dowiecie się już w kolejnym filmie, ale po, krótkie dwa zdania może o tej konstrukcji. osiemdziesiąt na osiemdziesiąt profil. Naprawdę nie spodziewałem się, że są aż tak ciężkie te ramiona, ale to fajnie, będzie mniej ciężaru do, do załadowania. E, tutaj macie skręcane to na śruby, e, śruby na klucz dwadzieścia cztery, także trochę mnie to zaskoczyło. Na szczęście zestaw Jato plus jakieś podręczne klucze są w siłowni. Bardzo solidne wieszaki, naprawdę te, z tego też jestem zadowolony, że jednak te czterysta dwadzieścia parę złotych jest, e, gdzieś tu uargumentowane, bo naprawdę jest to mega, mega solidny wieszak. Już nie mogę się doczekać asekuracji i pozostałych elementów, żeby to poskładać i Wam pokazać, ale jak na razie jestem naprawdę zadowolony.